Dzień doberek, witajcie. Mm. Powiem tak, nie wiem, czy dobrze, że nagrywam film tego typu, ale też wiem <sighs> na swoim przykładzie, że nie jedna osoba silna, gubi mi ostrość, ale spokojnie, e, będę miała niedługo na dniach dla Was niespodziankę. Jedna osoba silna myśli sobie ciągle, że da radę, że, że będzie każdego dnia funkcjonować, spełniać swoje obowiązki, marzenia, iść do przodu i co tam trzeba. Tylko przychodzi taki etap, gdzie ja już Wam e, o tym wspominałam. Mogliście to parę razy zobaczyć we vlogach, a najbardziej było to widoczne tydzień przed świętami. Od poniedziałku pamiętam. Dla mnie to jakaś masakra. Prawdą jest to, że Wam wspominałam we vlogach, że mm, jedna osoba też podobnie się czuje, bo to coś tam, jakby nie chcę wchodzić w te tematy, ale wiem, że większość osób teraz przechodzi taki trochę cięższy stan, że właśnie może Wam się nie chcieć, źle sami ze sobą się czujecie, czujecie się tacy zbici. Um, no to, że osób, większość też choruje, czy tam alergików, to inna sprawa. Od razu też chcę Wam powiedzieć, że nie będzie to vlog z przebitkami, więc jeśli ktoś czegoś tego oczekuje, no to radzę wyłączyć, bo to będzie taka krótka... Krótko chcę wspomnieć o sobie, co zauważyłam i co wiem, że muszę zmienić w swoim życiu, bo uff, ciężko jest mi o tym mówić. Ja wiem, że temat takiej e, zajęcia się swoją głową, sobą, to powinnam zrobić już ileś lat do tyłu. I to dobrych lat do tyłu. Ale ja zawsze byłam taką osobą, która uważała, że jest silna. E, nigdy nie zatrzymywałam się, że mi się nie chce, tylko każdy tak naprawdę zawód po kolei, który brałam w swoje ręce, jeszcze bardziej uparczli, uparcie dążyłam do tego, żeby osiągnąć, co chciałam. Dało mi, słuchajcie, do domyślenia to, że tam tydzień przed świętami się źle czułam, to jakby myślałam, że to minie, to jest taki po prostu taka, teraz taki stan, wszyscy się teraz źle czują i jakoś po prostu będzie dobrze. Jeśli się tak, wiecie, trochę łamie mi yy, język, głos, to po prostu dlatego, bo jest mi ciężko o tym mówić. Uff. Krótko mówiąc, zauważyłam, że już nie panuję nad sobą i nad swoim życiem.
Ostatni raz kamerę w ręku miałam jakoś w tamtym tygodniu hmm, przed świętami. Mamy dzisiaj czwartek. Mam nadzieję, że to uda mi się dzisiaj zmontować i wrzucić, żebyście dostali w czwartek. Dzisiaj sobie pomyślałam, że dzisiaj nie dostaniecie vloga, nie usłyszycie mnie, nie zobaczycie, tylko na przykład to pójdzie w kolejne dni, a może jeszcze poniedziałek, no bo wiecie, jak jest w weekendy, zazwyczaj każdy jakoś tak chce się zresetować. To już ten fakt zaczął mnie przebija-, tak dobijać, że ja nie mam siły na to, żeby wziąć kamerę i nagrywać. Jakby nie widziałam takiego sensu. A dobrze wiecie, kto ze mną tu długo jest, że YouTube jest taką dla mnie... YouTube postawiłam po prostu na wszystko. To jest coś, co kocham robić, kocham tu być, konta-, kocham kontakt z wami, żebyśmy się inspirowali, doradzali sobie nawzajem. I to jest coś, z czego w przyszłości chcę zarabiać pieniądze, z tego po prostu żyć. I o tym wam nieraz mówiłam też, nawet w Q and A, czy tam gdzieś w vlogach, że YouTube jest dla mnie rzeczą, na której mi bardzo w życiu zależy. I jak zauważyłam, że już ja odpuszczam ten temat, bo wiecie, jakby siłownia, nie wiem, gotowanie, sprzątanie, innych tam rzeczy, że odpuszczam, no to tak wiecie, jeszcze mi tam szło to przetrawić. Ale nie to. Dlatego teraz właśnie jestem, bo sobie za to, że nie jeżdżę na siłownię, bo nie mam na to siły, to sobie jakiś drugi czy trzeci dzień robię taki cardio po godzinie. Po prostu szybki marsz chodzę sobie. Wzięłam prysznic i cały czas się zastanawiałam, czy to jest dobry w ogóle pomysł. Czy to jest dobry pomysł, żeby to puszczać w świat, w internet. Ale tak powiedziałam. Ja też byłam osobą silną, twardą. Teraz tego nie czuję. Wcześniej wiele razy, gdy miałam takie załamania, może y, takie załamania, to zawsze potrafiłam taką książkę fajną, przeczytałam Reguła pięciu sekund. I w ogóle rozwój osobisty bardzo dobrze mi to robił, czytanie książek. Odeszłam od tego już, uff, nie wiem, z rok czasu. Jakieś tam były, wiecie, takie wstępki, że czytałam książki, ale to była kartka dwie. I zawsze byłam taką osobą, że jak miałam taki stan, że czułam, że jest źle, tak w tej książce. Policz do pięciu i start. Cztery, nie, to było tak pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go, start. I teraz mam tak, że się nie potrafię sama ze sobą zebrać.
Nie wiem, o co chodzi. Może być tak, że te takie ciężkie dni, które wpływają teraz na nas, kto będzie mądry, inteligentny, to też wie, o czym mówię. Sama do końca się na tych rzeczach nie znam, bo tak też nie wchodzę w tematy, wiecie, księżyca, planet i tak dalej. To będzie wiedział, o czym ja mówię. Może być tak, że ten czas minie i będzie dobrze. Ale ja sobie od dłuższego czasu też zdawałam sprawę z tego, że ja i tak pod, po, powinnam coś z tym zrobić. Na co dzień wiadomo, <laughs> nikt pokazujemy we vlogach, każdy z nas, który, każda osoba, która nagrywa, pokazuje to, co chce, nie pokazujemy wszystkiego, całego swojego życia. To są tylko takie małe urywki, które chcemy po prostu pokazać. Ale ja na co dzień, im jestem starsza, tym widzę, że staję się coraz bardziej nerwowa. Ciężko mnie uspokoić, wpadam w jakąś taką furię. Sama nad sobą nie potrafię w sensie zapanować w tych nerwach, żeby, wiecie, odpuścić, nie krzyczeć, nie kłócić się. Sama ze sobą mam takie myśli, że nie potrafię sobie sama ze sobą poradzić. No i to nie jest fajne. To nie jest fajne, bo jeśli macie wokół siebie cudowne osoby, to też je ranicie. Ale wiecie, to jakoś tak płynęły dni, jakoś tak, że a się zmienię, będę nad sobą pracować. Hmm. Sam człowiek nad sobą może pracować, ale chyba w tych tematach to już może być ciężko. No jak doszły te dni, takie widzieliście, mogliście zobaczyć we vlogach, że czułam się taka zbita, moje ciało nawet, ym, jakby to powiedzieć, informuje mnie, że jest źle, a ja nie chcę, żeby było gorzej. Chodzi tu o depresję. Dobrze wiem, że ileś dobrych lat ja ją mam. Staram się jakoś ją ukrywać w sobie, nie pokazywać. Wcześniej, wiecie, jakby to na takie stopnie przełożyć. Wcześniej ona mogła być delikatniejsza. A teraz myślę, że jakbym zamykała się przed samym, całym światem, całym. Dawno wiedziałam, że potrzebuję jakiejś pomocy, a teraz wiem, że bez tego nie pójdę dalej. Chyba nie będę w stanie tego vloga, jak będę montować, przejrzeć, tylko wrzucę bez żadnej jakiejś takiej, wiecie, oglądania go. W ogóle paznokcia muszę zrobić, bo wczoraj jak robiłam cardio, a się cała trzęsę, jak o tym mówię.
To yy, złamałam go. Także od wczoraj próbuję też zrobić paznokcie, nie? Takie wszystko jest takie wymówki. Moje ostatnie dni są takie, że leżę i nic po prostu nie robię. Zjeść, zrobić cardio i nie mam po prostu siły sama wewnętrznie na nic. Ja byłam osobą, która zawsze się zmuszała, w sensie w ostatnich latach zmuszałam się, bo wiedziałam, co chcę osiągnąć, wiedziałam, co chcę zrobić i bez tej za- bycia zapartym ja tego nie osiągnę. Ale teraz nawet to, że mogę być zaparta, nie działa. I dlaczego właśnie o tym mówię już po raz trzeci, do tego nawracam, że może ktoś z Was to potrzebuje, bo Wy dobrze wiecie, że potrzebujecie pomocy. Jakby przed osobami obcymi nie wstydziłam się nigdy otworzyć i raczej, yy, bo się umówiłam na terapię, po niedzieli idę, podjęłam ten krok, chcę to zrobić. Ja jestem ogólnie otwartą osobą, wam nieraz o tym wspominałam we vlogach, samo to, że o tym wam mówię, opowiadam na skalę większą, niż na przykład by przyszedł do mnie Kamil, nie wiem, ktoś, byśmy porozmawiali, czy jakbym poszła na terapię. I może po prostu ktoś potrzebuje, żeby dał mu to do myślenia, żeby nie było gorzej, bo wiecie, ja jeszcze tak hmm, z dwa tygodnie do tyłu nie było tego, co jest teraz. Ja tylko widziałam po prostu, jak to się nawarstwa. Jak coraz bardziej ze sobą sama sobie nie radzę, ze swoją głową. I wiecie, generalnie zobaczymy, jak będzie, nie? Ważne bardzo jest to, żeby dobry, trafić na dobrego psychiatrę, bo tu, wiecie, chodzi też o to, że teraz na tym etapie człowiek potrzebuje tak naprawdę też leczenia. Bo moim zdaniem można iść do psychologa, możemy różne tematy sobie jakby, wiecie, naprostować, przedyskutować, rozmawiać, ale jeśli jest to na etapie takim, że ja nie mam siły funkcjonować, że moje ciało mi odmawia, czuję się taka zbita, jedyne, o czym marzę, to po prostu położyć się spać, nic nie robić, no to to nie chodzi o to. Czuję po prostu wewnętrznie, że jestem inna niż byłam wcześniej.
Także tak, może ktoś z Was potrzebuje to usłyszeć, żeby też o sobie pomyśleć, żeby nie być, żeby nie, nie trafić do stanu gorszego, że robicie się bezsilni, a jakby ja wiedziałam zawsze, że jestem osobą właśnie silną kobietą, że uparczliwie dąży. I mi to po prostu zaczęło przez te ostatnie kilka dni dobijać, że ja nie panuję nad swoim, swoimi wartościami. Co każdego dnia robiłam, chcę zrobić. To mi dało sygnał, że właśnie no nie. Nie chcę, żeby było gorzej, bo wiadomo, nikt nie chce się doprowadzić do stanu takiego, że nie ma po prostu siły nawet żyć. Także tak, nie chciałam się popłakać, myślałam, że dam radę. Ale ja doskonale wiem, bo ja zawsze jak poruszam takie tematy delikatne, to ja to zawsze ryczę. Ja niby tu jestem twarda, ale gdzieś w środku to jestem po prostu taka miękka. Na pewno przeleję jeszcze nieraz łzy, dużo łez, nawet chodząc na terapię otworzyć się. Ale to jest ważne, tego każdy z nas potrzebuje. Żeby przerobić pewne tematy, wzmocnić się w siłach i iść do przodu. Wiecie, kto mi dał taki, wczoraj to było, wiecie, kto mi dał taki przykład? Zaraz zobaczymy, bo jak robię cardio, to oglądam vlogi. I wróciłam już jakiś czas temu do oglądania vlogów. Czekajcie, żebym nie pomyliła. Yy... A, bo ona zmienia. Kiedyś była Julia Kobus, jak ja oglądałam za tamtych czasach, teraz Julia Mendes. Piszecie sobie na YouTube. Ona mieszka we Francji, to jest Polka. Ja zauważyłam po niej. Ona miała taki czas, że ona była zbita, nie była uśmiechnięta, taki wiecie, taki szary człowiek nijaki. A teraz to, co jest we vlogach, jak się ją ogląda, jak ona po prostu jest pełną energii dziewczyną uśmiechniętą. Wiadomo, deprecha to jest taki stan, jakby wiecie, ja jestem pewnych tematów świadoma, ale jakby człowiek to nie chciałby przeżyć na własnej skórze, ale otaczając się, interesując się tym, wiele rzeczy zauważacie. I ona jest właśnie taką osobą teraz, że po prostu jest wulkanem energii, ale niestety są takie dni, które was zbijają. To nie jest tak, że jak już zaczniemy, to tego jestem świadoma, to będzie już cudownie. Także tak, sorry za po prostu za płacz, za oczy. Mój aparat mnie czasami rozmazuje, może lepiej dla mnie. Święta były też takie dla mnie, słuchajcie, dobijające.
Jedna z dwie osoby nawet zauważyła i mnie pyta, może niektórzy nie chcieli, co mi jest. A ja, słuchajcie, sama się czułam, po prostu siedziałam przy tych stołach, otaczałam się tymi ludźmi, a najchętniej po prostu zmyłabym się, poszłabym na górę. Bo czułam się taka nijaka, taka bez emocji, taka, że jakby musisz być, bo są święta ze wszystkimi przy stole, ale nie chciałabyś tych świąt. Miałam takie, słuchajcie, myśli też, żeby wam o tym nie mówić, nie pokazywać siebie od tej strony. Teraz w tym kryzysie, gdzie widzę, że jest nie tak, jak powinno być. Gdzieś tam tylko stopo wrócić na przykład, nie wiem, po niedzieli. Jak, bo są takie dni, że na przykład, tak dobrze Kamil powiedział, nie może być tak, że czujesz się sześć dni, jesteś wyjęta z życia, a jeden dzień funkcjonujesz. I na przykład ten jeden dzień bym wybrała, gdzie normalnie funkcjonowała, do was przyszła i tylko tam mniej więcej. Dobra, bo mi się kamera wyłącza, zawsze tam było chyba w szesnastu minutach. I bym tylko tam może we vlogach wspomniała, że na przykład jak zaczęłam chodzić na terapię do psychiatry, potrzebowałam tego. Bo myślę, że to bym wspomniała, bo jakby uważam, że nigdy nie rozumiałam tych tematów, jak ktoś mówił, o chodzę do psychiatry, o muszę się leczyć. Dla mnie to jest normalne. Tak, nie jedna osoba powiedziała, jak idziecie, nie wiem, boli was noga, idziecie do lekarza, jesteście przeziębieni, idziecie do lekarza, to jest normalne. Tyle, że tematy depresyjne, depresyjne, depresji, to jest jednak prawda, to jest gorsze niż bycie przeziębionym, niż was coś boli. Bo tu wam głowa nie działa. Także tak, słuchajcie. <laughs> Patrzę się na siebie, na miniaturkę, to mam coś takiego, że nie chcę tego wrzucać do internetu. A z drugiej strony was cały czas uczyłam też u siebie na kanale tego, że moje vlogi mają być normalnymi vlogami, nieprzerysowanymi. Ja tam próbowałam się bawić w programie, trochę wiecie, żeby one były fajniejsze, dużo wycinałam, ale zauważyłam, mogliście to zauważyć sami po czasie oglądając moje vlogi, że przestałam to robić, jakieś tam zmianki dźwiękowe i tak dalej, bo to nie jestem ja. Ja jednak lubię dbać o tą kolorystykę. Na tym starym aparacie jakby ciężko mi to jeszcze wydobyć. Eee, ale tak jak mówię, jest coś będzie innego.
I was uczyłam, że właśnie moje vlogi mają być takie naturalne, normalne, tak wygląda życie. I myślę, że ja sama może bym się czuła z tym źle, że ja wam o tym na przykład nie powiedziałam. Bo tak jak mówię, dla mnie YouTube jest moim jakby całym życiem, ale też żebyście to zrozumieli, że ja wam nie <laughs> pokazuję wszystkiego, bo trudno pokazać, nie wiem, vlog, który ma dwadzieścia pół godziny, minut, pokazać swoją dobę dwadzieścia cztery godziny, jakby matematycznie to nawet jest nie do zrobienia. Ale jest to coś, nad czym mi bardzo zależy i wiecie, no czułam, że po prostu trzeba się otworzyć w ten sposób. Nie wiem, czy to jest dobrze, że w takim stanie, niż jakby trochę emocje minęły, może byłaby nawet może po pierwszej spotkaniu terapii, nie mam pojęcia. Ale ja też tak działam, to co mi podpowiada serce, gdzieś się pojawia pomysł i gdzieś kminię nad tym dłużej, to znaczy, że chyba trzeba iść tą stroną. Dlatego też usiadłam i stwierdziłam, zaraz jak wzięłam prysznic, że chcę wam o tym powiedzieć. Kto jak to odbierze, co będzie sobie myślał, to wiecie. Ja akurat jestem tego już dawno nauczona, że nie o to chodzi w życiu, żeby żyć opiniami innych ludzi, tylko robić to, co my chcemy. Co jest dobre, nie krzywdzi ludzi, co jest dobre właśnie i, i daje jakąś wartość. A myślę, że takie rzeczy też dają wartość, żeby czasami jak posłuchamy takich ludzi, ja wiem, że, bo wiecie, no czasami jest tak, że ktoś opowiada, słyszymy i my zdajemy sobie sprawę z tego, że potrzebujemy na przykład może pomocy, ale to jest etap, gdzie nie podejmujemy jeszcze tej decyzji. No i fajnie jak podjąć tą decyzję wcześniej, niż czuć się tak beznadziejnie, jak ja się teraz czuję. Ale reaguję teraz w tym momencie, kiedy jeszcze mam siły, kiedy chcę, kiedy wiem, że muszę, żeby tylko nie doprowadzić do gorszego stanu. Także trzeba przerwać tą tygodniową ciszę, bo nie pamiętam, chyba ostatni vlog mieliście w sobotę, nie? No to nie cały tydzień, święta były. No ale wiecie, niby dzisiaj powinien być jakiś taki vlog już z poprzednich dni, nie? A ja nic nie zrobiłam, bo, bo jest kiepsko. Także ogarniam, słuchajcie się, w sensie takim, że <laughs> idę zrobić te paznokcie. Bo akurat paznokcie lubię mieć zrobione. Przyjedzie Kamil, zjemy.
I mam nadzieję, że takich momentów w moich vlogach będzie jak najmniej. Ale wiem, że jak będę tego też potrzebowała, może jakiś będzie odzew z waszej strony, to raczej będę chciała powiedzieć zawsze kilka słów na ten temat. O tym gorszym stanie, że na przykład jest, słuchajcie, teraz do dupy. <sighs> Nie przychodzi mi nic innego już do głowy. Myślę, że to, co chciałam siebie wydusić, wydusiłam, także kto ze mną jest, to dzięki, że jesteście, wysłuchaliście. I miejmy nadzieję, że do zobaczenia w pozytywnym vlogu. Takim, jak ja to mówię, normalnym vlogu. Hej!